Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, proszę o powstanie.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus. Nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membra quelibet, semper sit in flore, semper sit in flore.
Dziękuję chórowi Ostrowianki za oficjalne rozpoczęcie dzisiejszej uroczystości. Szanowni Państwo, możemy już teraz wygodnie zająć miejsca. Jako przewodnicząca samorządu słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowie Wielkopolskim mam, zgodnie z propozycją zarządu, możliwość prowadzenia dzisiejszej uroczystości inauguracji roku akademickiego dwa tysiące dziewiętnasty na dwa tysiące dwudziesty. Szanowni Państwo, za chwilę głos zabierze człowiek wyjątkowy, szlachetny, pełen empatii, o wielkim sercu, zaangażowany w pracę społeczną, otwarty na ludzkie potrzeby, poświęcający swój czas, abyśmy mogli realizować swoje pasje, odkrywać i rozwijać talenty oraz zawierać nowe znajomości.
To nasz prezes zarządu Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Józef Kozan. Powitajmy go zatem gromkimi brawami. Proszę zatem o zabranie głosu prezesa zarządu Józefa Kozana.
To się nie spodziewam. Ale dzisiaj niespodzianek trochę jeszcze będzie. Szanowni Państwo, Panie i Panowie, słuchaczki i słuchacze Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Może Pani sobie odpocząć, bo to trochę potrwa. Bardzo serdecznie witam przede wszystkim słuchaczki i słuchaczy. Witam członków zarządu, a oklaski to członków Komisji Rewizyjnej z przewodniczącym Eugeniuszem Śniegockim na czele, niech się pokaże. Członków Rady Programowej z panem przewodniczącym, oklaski proszę. Witam bardzo serdecznie przedstawicielki samorządu słuchaczy, panią przewodniczącą. Witam serdecznie wszystkich przybyłych sympatyków, a wiem, że wśród nas są także absolwentki i absolwenci, którzy chcieli po prostu przyjść i przeżyć wspólnie nasze dzisiejsze świętowanie. Są wśród nas również ci, którzy zaczynają, kandydaci na członków naszego stowarzyszenia. Bardzo serdecznie panie i panów witam. Jest to trzynasta nasza inauguracja. Trzynastka dla mnie to liczba szczęśliwa. I do niej będę dzisiaj jeszcze wracał. Ale kiedy w roku dwa tysiące szóstym uczyłem się tego, po pierwsze, co to są uniwersytety trzeciego wieku, pisząc, tworząc statut, myślałem, że, i tak zapisałem w tym statucie, będzie to taka jednostka organizacyjna, która będzie nasz skupiać seniorów miasta i powiatu ostrowskiego i że będziemy się uczyć, kształcić, uzupełniać swoje kwalifikacje, ale także będziemy się jednoczyć, czyli integrować. I że to potrwa może dwa lata, może trzy, może cztery. A ja dzisiaj pragnę oświadczyć, że przez ten okres dwunastu lat nikt roku nie powtarzał.
Wszyscy się wspaniale zachowywali, a dowodem tego jest fakt, że wśród nas, że naszą działalność zawsze finalizujemy dyplomami, certyfikatami, podziękowaniami. I to jest ten fenomen także i naszego, i innych uniwersytetów trzeciego wieku. Ale trzeba było aż tylu lat, żeby to powiedzieć. Za to Państwu dzisiaj, tu obecnym i tym, którzy nas będą oglądać i słuchać, bardzo serdecznie dziękuję. W naszym wspólnym imieniu, tej naszej rodzinie uniwersyteckiej pragnę serdecznie powitać doktora inżyniera Tadeusza Sarnowskiego, dziekana Wydziału Zamiejscowego Społecznej Akademii Nauk w Ostrowie Wielkopolskim, przewodniczącego Rady Programowej Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, honorowego członka naszego uniwersytetu i miło mi powiedzieć, że na spotkaniu, na inauguracji w sobotę był pan dziekan łaskaw powiedzieć, że w tym roku również będziemy ze sobą współpracować. Bardzo serdecznie dziękuję. Witam serdecznie profesora doktora habilitowanego Jerzego Babiaka, pracownika naukowego Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, dzisiejszego naszego wykładowcę, a ponieważ trzynastka, do tego będę wracał, mojego kolegę i przyjaciela z ławy szkolnej, najlepszego liceum, które ma sto lat, a to liceum jest w Kępnie. Witam Tomasza Owniczaka, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Jarosława Urbaniaka, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Piotra Walkowskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, honorowego członka Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i tego, który powiedział na pierwszym z naszym spotkaniu inauguracji, może, że może ci się uda. Witam serdecznie pana Łukasza Mikołajczyka, senatora Rzeczypospolitej Polskiej, Marlenę Maląg, prezesa Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dodam, że przez wiele lat nasz sojusznik, przyjaciel, w tym sensie, że jako i dyrektor szkoły, i nie tylko, pomagała nam zawsze, za co serdecznie dzisiaj pragnę podziękować.
Witam serdecznie panią Jolantę Kucharzak, pełniącą obowiązki dyrektora Zarządu Województwa Wielkopolskiego. Witam członka również. Zastępuję panią Marzenę Wodzińską dzisiaj. Witam Janusza Piechowiaka, też z Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej. Liczę na pomoc przy pykaniu, prawda, slajdów. Bardzo serdecznie witam pana Mirosława Rychlika, sekretarza powiatu ostrowskiego. Witam Sebastiana, Sebastiana Górskiego, zastępcę prezydenta Ostrowa Wielkopolskiego. Młodszego inspektora Piotra Wilkowskiego, komendanta powiatowej policji w Ostrowie Wielkopolskim. Starszego, co, kaprala, tak? Kapitana, przepraszam, Łukasza Aleksandrzaka, witam serdecznie, który dzisiaj reprezentuje komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowie Wielkopolskim. Witam nasze media, które, jak sądzę, życzliwie do nas podejdą i napiszą, to naprawdę się to dzisiaj tu będzie działo, a działo się będzie dość sporo. Szanowne panie, szanowni panowie, ostatnie nasze spotkanie tego typu dotyczące zakończenia roku akademickiego odbyło się w czerwcu w Antoninie. Od tego momentu kilka osób od nas odeszło. Nie będziemy wymieniać z imienia i nazwiska. Każdy ma je w sercu, ale proszę o chwilę ciszy. Dziękuję bardzo. Minęło lato, które dla nas było bardzo intensywne, tradycyjnie bardzo robocze i wiązało się między innymi ze sporządzeniem wniosku do K R S w związku z podjętymi uchwałami Ogólnego Zgromadzenia Członków z dnia jedenastego czerwca bieżącego roku, sprawozdania merytorycznego i finansowego do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. To był ciężki lipiec i pragnę podziękować za to, za tą pracę, za wkład pracy pani Aleksandrze Biegańskiej i Ewie Skibińskiej. Prawie w każdy wtorek podczas wakacji odbywały się zajęcia sekcji kształtowania sylwetki na piaskach Szczygliczka. W ćwiczeniach w tym roku brali udział także mieszkańcy, którzy przechodzili, przechodzili na spacer, a także korzystali z siłowni, przyglądali się i ćwiczyli. Pragnę podziękować za to pani Marii Wojtaszek.
Samorząd Słuchaczy zorganizował dziewiętnastego sierpnia spotkanie integracyjne na Góreczniku. Było fajnie, ciepło, przyjemnie, refleksyjnie. Pragnę podziękować przewodniczącej samorządu Gabrieli Mielczarek. Koło taneczne Tańczące Seniorki uczestniczyło w imprezach środowiskowych podczas dożynek w Czekanowie i podczas święta Kaczora w Wysocku Wielkim. A w okresie od szesnastego sierpnia do dwudziestego trzeciego września do dwudziestego trzeciego września trzydzieści trzy osób uczestniczyło w zajęciach rekreacyjno-rehabilitacyjnych w sanatorium Ciche Wąwozy w Nałęczowie. Dziękuję pani Marii Wojtaszek. piątego września Koło Turystyki Pieszej Rowerowej Turystocykliści na obiektach Piaski Szczykliczka podsumowali realizowane zadanie publiczne pod nazwą Wpływ bezpieczeństwa seniorów Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku na ich jakość życia, przyznane przez starostę ostrowskiego Pawła Rylskiego, któremu serdecznie pragnę podziękować, a za pracę nad realizacją zadania Ryszardowi Dolacie i Eugeniuszowi Śniegockiemu. W dniach od siódmego do czternastego września grupa dwudziestu sześciu uczestników uczestniczyła w wyprawie do Albanii. Pragnę podziękować pani Aleksandrze Biegańskiej. drugiego października wzięliśmy udział w imprezie artystycznej inaugurującej Ostrowskie Dni Seniora dwa tysiące dziewiętnaście. Komu tu dziękować? Bardzo dziękuję panu prezydentowi za to, że udało się to zorganizować, za atmosferę przy organizowaniu tej imprezy. No i było bardzo miło. Myślę, że również ci, którzy uczestniczyli, mogą powiedzieć, że było po prostu fajnie, a dni trwają. Jesteśmy zatem bardzo aktywni jako stowarzyszenie, jako organizacja pożytku publicznego. Przedstawiciele O U T W uczestniczyli także od czwartego września do siódmego września w jedenastym Forum Trzeciego Wieku w Nowym Sączu i Krynicy. Na ten temat usłyszymy parę zdań, jak sądzę, od uczestniczącej tam pani Marii Wojtaszek. A w dniach od osiemnastego do dwudziestego września w spotkaniu Wielkopolskich Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Skorzęcinie też parę zdań, jak sądzę, usłyszymy od pana Kazimierza Nawrockiego, Henryka Czechaka, którzy tam, prawda, przebywali. A dodam, czternastego października, czyli w poniedziałek, w Warszawie odbędzie się Wielki Kongres Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a nas reprezentować będą pani Aleksandra Biegańska i Ewa Skibińska.
Na pierwszy rok przyjęliśmy dwudziestu czterech kandydatów. W sumie na dzień dzisiejszy stowarzyszenie liczy czterystu dwudziestu członków. To dużo. Wszystkich grup, mówiąc prostym językiem klas, mamy dwadzieścia cztery. Ale na tym nie koniec, ponieważ jesteśmy nastawieni na takie sytuacje, że jeszcze panie i panowie przychodzą i pytają, czy mogą się jeszcze zapisać. Czekamy zatem jeszcze tydzień, no może dwa, i myślę, że wtedy zamkniemy listę i ta średnia, a średnia jest dwadzieścia osiem grup, tyle będzie. To świadczy o tym, że uniwersytet jest potrzebny w środowisku miasta Ostrowa Wielkopolskiego i powiatu ostrowskiego, że nie tylko się edukujemy, integrujemy, ale także działamy na rzecz naszej, naszego miasta, naszego powiatu, mieszkańców, którzy uczestniczą w tych naszych przedsięwzięciach. Ale ja chciałbym w tym momencie podkreślić coś nowego. Mianowicie od dwudziestego szóstego października ubiegłego, ubiegłego roku realizujemy także i Uniwersytety Trzeciego Wieku ów nowy program Bezpieczeństwo, Uczestnictwo, Solidarność, program polityki społecznej wobec osób starszych do dwa tysiące trzydziestego roku. Ten program jest bardzo bogaty, ale wymaga od nas wszystkich, od wszystkich, którzy pełnić będą władzę i od nas też dużego zaangażowania i poświęcenia. To nie tylko ci zdolni, zdrowi, ale w tym programie mamy bardzo dużo także poświęconych myśli na temat osób niesamodzielnych. Ja myślę, że Uniwersytety Trzeciego Wieku, a znam opinię, będą również i wolontariuszami w tym fragmencie naszej działalności. I dlatego takie serdeczne ukłony dla pani Marleny Maląg, która, jak sądzę, na ten temat również nam coś powie. Chodzi o to, że społeczeństwo te senioralne musi się integrować, bo nas po prostu przybywa. I dzisiejszy wykład pana profesora będzie między innymi na ten temat. Sądzę, że w środowisku miasta Ostrowa jesteśmy potrzebni i będziemy nadal działać.
Uniwersytety trzeciego wieku mają czterdzieści pięć lat. I właśnie czternastego października w Warszawie będzie ten wielki kongres, wyprzedzający niejako obchody tej rocznicy. Miło mi zakomunikować, że będzie na tę okoliczność wydana specjalna publikacja. A w tej publikacji będzie dużo na temat Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Szanowni kandydaci, jak sądzę, przyjmiemy Was do naszej rodziny uniwersyteckiej na pierwszy semestr, a może potem będzie drugi semestr. Przyjmiemy Was, ponieważ chcecie z nami współpracować i współdziałać, ponieważ chcecie działać. Chcecie wyjść z domów, chcecie być aktywni i także oddziaływać na innych. Chciałbym Wam powiedzieć, że nasza atmosfera w naszym uniwersytecie jest taka właśnie nasza, co podkreślam. Nasza, wypracowana przez wiele lat. My się rozumiemy, mamy sukcesy, są potknięcia, ale zawsze z tego wychodzimy jakąś obronną ręką, bo głównym cel to człowiek, niezależnie od tego, skąd pochodzi, skąd przychodzi, jaki jest. I chciałbym powiedzieć, że ta trzynastka, ten rok akademicki szczególny dla mnie, będzie obfitował w takie jubileusze. To pierwsze czterdzieści pięć lat istnienia uniwersytetów. Dodam przy tej okazji, że kiedy Halina Szwarc w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym utworzyła w Warszawie ten pierwszy uniwersytet, to byliśmy na trzecim miejscu w Europie. Podkreślam to dlatego, że pierwszy uniwersytet powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Potem była Belgia i potem Polska. A czemu to podkreślam? No dlatego, że na świecie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku pomyślano o osobach starszych. I to, co mówiłem drugiego ze sceny w Oceku. Uniwersytety trzeciego wieku w Polsce były owym kołem zamachowym, czy jak chce ktoś maszyną, która napędzała właśnie ową myśl dla seniorów, dawniej osób starszych, aby pomóc im w życiu w godnej jesieni życia.
Druga sprawa, którą chciałem podkreślić w tym być może szczęśliwym, szczęśliwy trzynasty, to fakt, że mnie, Józefowi Kozanowi, udało się nie tylko stworzyć Uniwersytet Trzeciego Wieku, ale także po drodze czwarte liceum ogólnokształcące, które w tym roku będzie obchodziło już dwudziestą piątą rocznicę swojego istnienia. Przyjęło się w środowisku, mówię to o tym tu dzisiaj, dlatego, że to jest ta twórcza działalność nas wszystkich. Gdyby nie państwo, także i nauczyciele, którzy są, no to by, prawda, tego liceum prawdopodobnie nie było. I trzecia sprawa to fakt, że bardzo mocno zaangażowaliśmy się w pomoc w stowarzyszenie, które też utworzyłem. Stowarzyszenie Osób Chorych na Stwardnienie Rozsiane, która, które to stowarzyszenie w tym roku będzie obchodziło jubileusz dwudziestolecia. O matko, to już trzeci jubileusz. Może wytrzymamy do czerwca, do zakończenia zajęć, do dwudziestego trzeciego czerwca. I życzę tego Wam, panie i panowie, wszystkim tu obecnym, abyśmy mogli, współpracując ze sobą, znaleźć wspólny język, no i pracować na rzecz osób starszych. Liczę na współpracę, na projekty, na granty z miasta, pani prezydent. Liczę na projekty pana starosty. Liczę na projekty także i z zarządu województwa wielkopolskiego, no bo bez pieniędzy, proszę Państwa, nie da się. A pomysłów mamy dość sporo. Moim takim marzeniem, proszę Państwa, jest, abyśmy mogli pokazać nasze sukcesy i efekty pracy tam, gdzie jesteśmy. Marzy mi się taki program telewizyjny, może przy pomocy ProArtu, abyśmy pokazali rzeczywiście ludzi, którym pomagamy. Tam, gdzie się znajdują. Tam na Piaskach Szczygliczka, tam, gdzie jedziemy rowerami, tam, gdzie śpiewamy i tam, gdzie może jest trudniej. Mam nadzieję, że przy zrozumieniu sytuacji nie tylko te efekty edukacyjne, ale także integracyjne w tej sferze pomocy wzajemnej uda nam się zrealizować, czego sobie i Państwu serdecznie życzę.